Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Ja sobie szukam miejsca tutaj do prezentowania Wam modeli. Obecnie jestem <laughs> na parapecie, na szerokim parapecie i co najważniejsze przy naturalnym oświetleniu, może nie słonecznym, bo pogoda dzisiaj zachmurzona, ale przy naturalnym oświetleniu dziennym. Co prawda światło się odbija, ale mam nadzieję, że to tylko na tym, na plastikowym tutaj okienku. Dzisiaj zaprezentuję Wam wagon kuszetkę firmy Robo, model, który stosunkowo szybko chyba zginął ze sklepów. Rzadkie malowanie, właśnie takie granatowe z kremowym pasem, jakieś przejściowe. Historia była zaprezentowana przez producenta odpowiednio na jego tam stronie, czy bodajże na Facebooku, z racji tego, że właśnie taki okolicznościowy właśnie model. Być może jeszcze był chyba artykuł w Świecie Kolei pana Etmanowicza na ten temat, ale tutaj coś mi się tak kołacze, że miał się ukazać, ale czy był, to nie wiem. Świat Kolei czytam z takim dwu-, trzymiesięcznym opóźnieniem, jak po prostu sobie z Polski sprowadzę ten miesięcznik, stąd jakoś ostatnio nie czytałem, więc być może do mnie nie dotarło, a być może coś tam konfabuluje. No nic. To jest model o numerze katalogowym dwieście czterdzieści cztery sześćset jedenaście. Ja już tak z rozpędu kupuję wersję z oświetleniem tych wagonów Robo. Dlaczego? Dlatego, że to takie fabryczne oświetlenie i nie brzęczy mi nic za uchem, to nie jest dekoder dźwiękowy. Różnica w cenie nie jest jakaś dramatyczna, to nie jest czterysta czy pięćset złotych, jak w przypadku modeli lokomotyw, tylko kilkadziesiąt złotych, stąd daje się skusić na takie wersje modeli. Standardowe opakowanie, tu się nic nie zmienia, zmieniło się tylko, zmieniał się w historii tylko kolor yy, pudełka kartonowego. Ten plastik jest tutaj identyczny. Yy, tym razem no, w wersji rzeczy do montażu mamy bardzo, bardzo mało, zaledwie sprzęgi i dłuższe węże, jeśli ktoś chce postawić model w gablocie. No i sam model.
To jest ciężki wagon, to się czuje w ręku, jak się trzyma, no ale nic dziwnego, jak tu ma tak bogate wyposażenie. Chodzi o te łóżka w środku, w przedziałach oczywiście jeszcze oświetlenie. To jest coś. Wygląda rzeczywiście bardzo fajnie, bardzo fajnie się prezentuje, niczym właśnie takie starsze modele wagonów sypialnych gdzieś tam kolei europejskich. Tak mi się na pierwszy rzut oka skojarzył. Patrzę pod kątem jakichś ewentualnych wad malowania. Wszystko jest chyba ok, przynajmniej z tej strony. Dach ok. Z drugiej strony wydaje się ok. Tu mamy e, też przestrzenną tablicę, czy to tablica kierunkowa, czy coś, nie mam pojęcia. Musiałbym pod lupą obejrzeć e, z obu stron, czy to są jakieś wywieczniki, nie wiem. E, Nie wiem, co to jest, ale w każdym bądź razie jest to przestrzenne, bardzo miło. Stopnie pomalowane na biało. No, tutaj malutkie złuszczenie. Przejścia międzywagonowe. Już nie ma mowy o takich gumowych wałkach. No niby to się ugina, niby to jest guma, ale to już nie jest tak miękkie jak w pierwszych Y-kach w malowaniu P K P Intercity. Jak widzicie, założone są tutaj właśnie długie węże. Akurat ja powiedziałem, że tam w woreczku są długie, ale tam były krótkie. Tu są założone długie te węże. Oczywiście nie muszę dodawać, ale jeśli ktoś nie widział tych modeli, czy nie słyszał o nich, to po prostu dodam to. To jest bardzo piękny model, doskonale odwzorowany, naprawdę ślicznie wyglądający. I tu postawię to potem oczywiście na makiecie, żebyśmy zobaczyli, jak się świeci w środku. Ja muszę też to sprawdzić, ale istotne jest, że tu koła się bardzo leciutko kręcą. Ten sposób odbioru prądu, już w jednym odcinku na ten temat mówiłem, jest fajnie rozwiązany. Nie są to blaszki gdzieś tu na osie, tylko tu z gniazd, gdzie są osie osadzone. Z, z tego miejsca jest pobierany prąd. Bardzo fajne rozwiązanie. Tym razem w tym modelu nic mi nie lata w środku. Nie ma, że jakieś leżanki się odkleiły i latają. W którejś chyba bodajże oliwkowej kuszetce tak miałem. Tu jest wszystko ok. Także jest to absolutnie wzorowy model, jeśli chodzi o wykonanie, wzorowy egzemplarz. To właśnie najważniejsze, że tym razem trafił mi się pięknie wykonany, dopracowany model, a nie gdzieś z czymś, że stwierdziłbym, że no okej, ale coś mi czegoś brakuje. Dobra.
Tak wygląda model. A ja teraz po prostu wyłączę tą scenę, przestawię statyw i pokażę Wam już na torach ten wagon. Wagon stoi już na torach. Jak widzicie, to oświetlenie jest bardzo, bardzo przyjemne. E, takie właśnie nie jakieś białe, zimne, jak na przykład oświetlone były e, wagony piętrowe Hobby Trade w malowaniu kolei mazowieckich. Tam jest takie zimne, nowoczesne oświetlenie. Tu jest właśnie fajnie, takie lekko żółtawe, rzeczywiście jak najbardziej pasujące do tego wagonu. No i co istotne, też bardzo fajnie, zobaczcie, tutaj przedziały ustępowe, no <laughs> łazienki też mamy oświetlone, też widać mleczno-białe oświetlenie. Wagon toczy się bardzo leciutko, zobaczcie, do tego stopnia, że aż mi tutaj ucieka. Także to jest naprawdę, naprawdę super rozwiązanie, że w ten sposób to firma Robo zrobiła. I ja sobie zadaję pytanie, dlaczego tak późno, dlaczego innych wagonów oświetlonych nie mamy właśnie w ten sposób, dlaczego inni producenci nie podeszli do tego w ten sposób. Dużo lżej by się toczyły, dużo łatwiej można by było zestawiać składy na makietach. O, i właśnie tak to wygląda. Tu pokażę teraz model w całości. Bardzo przyzwoity model, jestem bardzo zadowolony z zakupu. No i co? No i liczę na kolejne modele od tego producenta. Mamy powiedziane, że będziemy dostawali tego sporo. Już czekają w kolejce cztery modele. Czekają w sensie, no pchają się do sklepów, ale się dopchać nie mogą. Liczyłem na to, że jeszcze w grudniu pojawią się kolejne wagony, ale czy się nie przeliczę, to się okaże. Co by nie było, to w najbliższym czasie takie dostaniemy, w tym długo wyczekiwane zielono-kremowe wagony drugiej klasy. Tam jeden jest, zdaje się, strumienką, ale najważniejsze, że są z ryflowanym dachem. Ja też nie mogę się doczekać wagonów I C z ryflowanym dachem. No dobrze, to tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do oglądania innych odcinków. Sporo jeszcze mam modeli do rozpakowania. No i oczywiście w dalszym ciągu prowadzę prace budowlane na makiecie. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.